Zapraszam do odwiedzenia 23. Festiwalu Muzyczne Dni Drozdowo Łomża, który odbędzie się od 1 do 10 lipca 2016 roku.
Dzień dobry, witam serdecznie z Drozdowa, ze stolicy Festiwalu Muzyczne Dni Drozdowo Łomża. Chciałbym z tego szczególnego miejsca, miejsca otoczonego piękną przyrodą, gdzie wciąż rozbrzmiewa śpiew ptaków, gdzie ptaki tulą nas do snu i budzą nas ze snu, Was gorąco pozdrowić i zachęcić do uczestnictwa w koncertach 23. Międzynarodowego Festiwalu Muzyczne Dni Drozdowo Łomża. Dzisiaj rozpoczynamy festiwal, ale nie jest to koncert inauguracyjny. Inauguracyjny koncert odbędzie się w najbliższą niedzielę tutaj w Drozdowie o godzinie 14. Natomiast dzisiaj w Katedrze Łomżyńskiej odbędzie się szczególny koncert, koncert pamięci wspaniałej osoby, zaprzyjaźnionej z festiwalem, wieloletniej sponsorki festiwalu Teresy Karwowskiej. Natomiast jutro spotykamy się w Czyżewie i w Tykocinie, w wielkiej synagodze, w monumentalnej tykocińskiej synagodze, gdzie zrodziła się moja wielka miłość do kultury żydowskiej. Miejsca, które traktuję bardzo osobiście i szczególnie, bo właśnie to w tym miejscu nagrałem swoją pierwszą autorską płytę z muzyką żydowską. Będziemy spotykać się od 1 do 10 lipca. Program festiwalu jest bardzo bogaty. Dyrektor festiwalu, dr Jacek Szymański, bardzo dba o to, aby publiczność była nie tylko usatysfakcjonowana, ale żeby z przyjemnością przychodziła na koncerty i uczestniczyła w nich i towarzyszyła nam podczas całej podróży festiwalowej, podróży muzycznej, którą rozpoczynamy dzisiaj o godzinie 19, jak wspomniałem, w Katedrze Łomżyńskiej. Pozdrawiam Was gorąco z Drozdowa, stolicy festiwalu, i liczę na Waszą obecność podczas dzisiejszego koncertu. Życzę miłego dnia i do zobaczenia. Pozdrawiam, Dariusz Wójcik.
Drodzy Państwo, mili goście, zaraz czeka Was moc wrażeń, więc się dobrze usadowcie, nie jak w cyrku, lecz w teatrze. Wkrótce dłonie wam się same do oklasków złożą, cóż, na cudowny nasz firmament oto właśnie wchodzą już gwiazdy opery, gwiazdy opery, te najjaśniejsze z wszystkich gwiazd. Same wybrane, znane, uznane i strojne swoich Blask. Każda do serca umie zapukać, zabawić, wzruszyć też i udowodnić, że śpiew to sztuka i to przez duże S.